Cześć, nagrywam dzisiaj mojego quada, patrzcie. Jeśli wygląda silnik, całe te, tu jest taka pęknięcie, widzicie? Pęknięcie, tu jest cały tłumik ubrudzony, tu jest cały powykrojony, bo się łamało. A ją tak to ładny, proszę dostać dużo subów, bo ten quad jeszcze jeździ za to, a bardzo, bardzo stary jest, co nie? Co nie? Tu macie gaźnik nowy, to jest chyba trzeci, bo się lało tą dziurą, o, patrzcie. O tym sausikiem się lało. No tu jest to serca nowa, to nie, światła są. No w ogóle quad tak się prezentuje z moim kaskiem ładniutkim. Mamy tu jeden kasek, to ładnie wygląda, patrzcie. Tu są już plastiki polepiane, tu jest dziura, nie ma, patrzcie, nie ma tu tego zamknięcia, łamane jest. Łamane jest zamknięcie. I tak tu jest łamane. Łamane zamknięcie, trzeba kupić. W ogóle to na 10 milionów subskrypcji to kupuję nowego quada. I tego oddam do domu dziecka, a będę miał nowego. Tego proszę zostawcie, bo chcę bardzo tego quada. Bo on kosztuje 10 tysięcy. Dlatego chcę go kupić, ładny, ładny, zobaczcie. Tak się tak prezentuje. Niebieski, ładniutki. I szybka jest tu otwierana, oczywiście otwierana. Tu napis macie. A tu jest trochę porysowany, bo mi upadł. Tu macie napisy, patrzcie, tu jest taki napisek. To jest quad 110, tak? Tak. To jest, widzicie, posłuchać, jak on pali. Widzicie? Widzicie? Jakie światełka, zobaczcie. Światełka tak wyglądają. Światła się ładnie wciągały. Mamy. O, te działają. Działa, to kładzik. Tu ma lampę tam. Jak chcecie, to. Chyba mam tyle w tej no. Chyba nie mam.
Gazowo. Gdzie gaz? Gaz, no i co jeszcze podać? Kład, nie wiem, ile tu się mieści, nie pamiętam, ale gazik ładniutki. Makrama to ja kupowałem, patrzcie, bo był zielony i się nie sprawdził, a teraz taki samiutki. Widzicie? W sklepie, to jest sklep, nie pamiętam, ale koło tego, chodzę koło niedaleko Biedronki jak, co nie? To tam możecie go kupić, to ładnie. Ta trójeczka mojej zapasowy też mam. Tam też jest na to odkładamy, patrzcie. Fajnie pali. Dlatego to pa, chyba cygara, to pa.